Witajcie wszyscy w pierwszym moim odcinku z serii FIFA zero siedem. Eee, tak, FIFA zero siedem na mój komputer, tylko FIFA zero siedem. FIFA zero siedem jest najlepsza. Jeszcze tutaj przy wszystkich ustawię. Nie wiem, czy to się tutaj ustawia, czy dalej. Eee, kim mamy zagrać? Ja osobiście jestem za Realem Madryt, eee, więc zagram Realem Madryt. Eee, na kogo mam tu zagrać? Eee, na reprezentację Polski zagramy, żeby było łatwo. Albo nie, ja zagram reprezentację Polski. Na jakąś dobrą drużynę. I jeszcze ustawimy poziom na największy. <clears throat> Polska, dobra. I zagramy na przykład... Eee, jest tu...
Tive razão, posso falar. Não foi legal, não pegou bem.
Gdzie to jest?
Que vontade de chorar, dói.
O, jest Bundesliga.
Em pensar que ela não vem
I na Borussię, bo ja ich nie lubię. Tak, gramy panem.
Mas pra mim tá tranquilo, eu vou zoar.
Przechodzimy padem na to, klawiaturą na to.
Vou dar sequência na vida.
Tylko kurde, gdzie się poziom ustawiało?
De bobeira que eu não estou. E você sabe como é que é.
Że ja chcę na przykład grać
Eu vou,
na hardkorze.
mas poderei voltar quando você quiser.
Ciul, chyba gdzieś tutaj. Albo dalej.
Ah, demorou, vai ser melhor.
Nie, sterowanie to chyba nie. Dobra, ciul, gramy na tak jak jest. Grałem ostatnio na zawodowcu, więc będziemy grali na zawodowcu. A jeszcze tutaj zwróćmy uwagę. Eee, zgranie zespołu Polski trzydzieści trzy, zgranie zespołu Borussii Dortmund siedemdziesiąt. Chyba bodajże tam było osiem. Więc jak się bawić, to się bawić. Nie tak, tak. Kogo tu mamy w składzie? Bramkarz Boruc, już widzę dobrze jak przegramy. E, później jakiś jest Paszczyński, e, Bosacki, Jop, Żewłakow, to już jest Stara Gwardia, Sobolewski, Kosowski, Krzylówek, Szymkowiak, Smolarek, Żurawski. Jak się dalej robiło?
Ja pierdolę. Co jest? Co jest? Brożek. Tutaj to może pada muszę. Tak, pada, dobra. Tutaj tych już wymieniłem. E, jakiś jeleń. E, Frankowski, Kiza, Ganczarczyk, Dudka, Łukasz Fabiański, e, Grzegorz Rasiak. Rasiaka muszę wpuścić jak nic. Rasiaka wpuścimy za... Kurde, Rasiak to jest napastnik. Smolarka by chciał w drużynie. Za Szymkowiaka go wpuścimy, trudno. Ja go muszę z tym. Yy, szkoda, że nie ma Wawrzyniaka. Dobra, trudno. Gramy dalej. Nie wiem, czy jedzie lagów, nawet w tej grze, podczas nagrywania. Dawaj, szybko, szybko. Chyba lagów nie będzie.
Witamy i zapraszamy do wspólnej zabawy w grze FIFA zero siedem.
Yy, Szpakowski już nas tutaj gości.
Komentować będą Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Dobra. Najlepszy w tą grę nie jestem.
Witamy i zapraszamy na mecz towarzyski, ale myślę, że w nim będzie wiele walki.
Dobra. Trzeba zacząć oporowo.
Oba zespoły chcą sprawdzić swoje formacje, ustawienie drużyny i taktykę.
No już, już, zaraz mi bramkę strzelą.
Wydaje mi się, że rzeczywiście Darek szykuje nam się znakomity pojedynek. Widać to po koncentracji zawodników. Na pewno nie odpuszczą dzisiejszego meczu. Możemy być świadkami ciekawego widowiska.
Zapierdzielaj, dobrze, dawaj, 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 dawaj. Oj, czyżby? O nie, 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 tak, tak grać nie będziemy.
Rzut wolny.
Dobra, zrobimy jakiegoś lewonożnego, Krzynówek jest lewonożny. Postawimy rotację. Może coś z tego będzie.
Takie strzały bramkarz może bronić całymi dniami.
Aj. Weidenfeller stoi, kurde.
Dobry wykop przed siebie daleki.
Też widzę, że duży, długo gra w tej Borussii.
Frei.
Oczywiście gimby nie znają niektórych tutaj osób.
Tringe. Znakomicie teraz zagrał.
Żewłakow na przykład.
Może być niebezpiecznie.
Smolarek, to już są klasyki.
Od samego początku nie wyglądało to na dobry strzał.
Krzynówek chyba już karierę skończył, jak dobrze wiem.
Niezbyt udany był ten pierwszy atak.
Zdaje się, że chyba zajął komento- komentowaniem meczy.
Pienaar.
Dobra.
D D. Przejmują to stoperzy. Kamil Kosowski teraz.
Yy, nagrywałbym coś z kamerką, ale po pierwsze, nie wiem jak, znaczy wiem jak, mogę na przykład nagrywać telefonem i to później skonwertować.
Oddalone zagrożenie. To może drogo kosztować.
Znaczy no wrzucić tam do tego, yy, do programu, w którym montuję filmiki, ale nie chcę mi wczytać, do kodeków chyba nie mam.
Dobre przejęcie.
Yy, także tak.
Nelson Edo Valdez. Obrona pokazuje, kto tu rządzi.
No tu się nawet piłki nie da utrzymać, to...
Znakomite podanie. Dobra okazja do kontrataku.
Ciśnij go.
No, miał sporo szczęścia.
No i to, to nie ma akcji, jak się prowadzi, to.
No, znakomicie wyczuł intencje rywala.
Ja pierdzielę, te Polaki są cebulaki takie słabe, że...
I wyjaśnił wybiciem.
Aha.
Radosław Sobolewski. Ładnie przechwycił. I Rasiak. Teraz Kel.
No czemu nie podałeś?
No, groźna strata.
To Rasiak. Drewno. Nie grajcie na Rasiaka, to drewno.
D D.
D D. Co za nazwa? Co za nazwisko? Dobra. Prostopadłe podanie.
Teraz Krzynówek.
Tutaj gramy do niego. Tak, dobiegnij, dobiegnij, Żurawski. Dobrze, Żurawinka. O Jezus.
Za długo zwlekał z rozegraniem tej piłki.
A go zrobił Job.
Żurawski.
Co, co, co to dało, że zrobił go jak w ataku nic nie mogłem zrobić, no.
D D. Będzie out. Degen.
Planuję nagrać z tej yy, FIFA yy, turniej.
I wyszła na out.
Yy, I będę w każdym odcinku yy, dodawał, yy, znaczy no, co każdy odcinek będzie jeden mecz i będziecie widzieć, jakie są
Mocne uderzenie! Wydawało się, że będzie bramka, ale niestety.
Chyba źle to obliczył, jeżeli w ogóle na cokolwiek liczył.
wyniki, ale wiem, że to FIFA to was nie interesuje, to siódemeczka jest, to jest klasyk już.
Ach, świetna ta główka.
Tylko trzy giga zajmuje, no to to nie jest dużo. Ja się w ogóle dziwię, że tak normalnie bez lagów podczas nagrywania tutaj mam.
Nelson Aedo Valdez.
Bo sobie małe klateczki są.
Nelson Aedo Valdez. Nie marnuje tej szansy, brawo!
Ty mój sapało!
Ależ piękna ta akcja, seria podań, doskonała wymiana pozycji i znakomite wykończenie.
Dobra, teraz lecimy pełny opór.
Lepiej nie można było tego zrobić.
No, polecieliśmy pełny opór.
Pełne zawodowstwo, brawo!
Tak, kurde.
Bezlitosna egzekucja na bramkarzu i drużynie przeciwnej.
Ja pier... Koś go śmiecia.
Sprytnie. Dobre dośrodkowanie w pole karne.
O, ale zaczął lagować.
Teraz Żurawski.
Co za drewno?
No, trochę szczęścia przy tym podaniu.
No i z kim ja tu mam zagrać?
Eddie Smolarek.
No z kim?
Grzegorz Rasiak! Strzał z daleka.
O, Rasiak jak przypierdzielił.
Prosty strzał dla bramkarza.
Ja nie wierzę w takie rzeczy.
Bramkarz wznawia wyrzutem. Wyjaśnia dalekim wybiciem.
Tak, nie było co się spodziewać. Wiadomo, że przegramy. Że przynajmniej straciliśmy już jedną bramkę dopiero w trzydziesta minuta, to ja w to nie wierzę. Ale jak tak patrzę na ich obronę, to mamy szansę coś strzelić.
Użył głowy na boisku i to całkiem dosłownie. Przejęcie. Rasiak. Degen. Ładnie odsunął grę od własnej bramki. Trzeba było przerwać ten napad.
Ciś go śmiecia.
Dobrze, wysuwaj się tam, wysuwaj się, pięknie. Tak trzeba grać, panowie, tak trzeba grać.
Jacek Krzynówek.
Nie, to co jakaś FIFA czternaście, to jest FIFA. Prawie jak Ultimate Team. Dobrze, do Kosowskiego.
Kamil Kosowski teraz.
Biegnij Kamil, biegnij Kamil, wrzuć.
Ładnie podkręcona piłka.
Dobrze, i... A.
Grzegorz Rasiak.
Strzelej!
Przejęli w niebezpiecznej odległości.
O!
Trafili!
Nie pierwszy błąd tego zawodnika kosztuje ich utratę prowadzenia. Teraz będzie niezwykle ciekawa końcówka.
A więc mamy remis. Spotkanie nam się wyrównało.
Nasza! Dobrze, Smolarek. Nie jest tak źle. Jak dla Polaków jest bardzo dobrze. A wręcz wspaniale.
Tringe.
Stringę.
Opanowali teraz całkowicie środek boiska. Duża pewność w grze.
No ciś go, co ty chcesz się tu modlić? Ja nie wierzę.
Żurawski.
Co za...
Przejęcie z boku boiska.
Co za biedaki.
Dobrze przejął przed polem karnym. Teraz Rasiak.
Tak, jestem patriotą, naprawdę.
Smolarek. Krótko kryją obrońców.
Kraj... Kraj lubię. Kraj normalnie szanuję, ale reprezentację...
Marcin Baszczyński teraz.
Jest.
D D.
Dobrze, główkuję.
I Krzynówek. I obrońca wybija to bez wahania. Dobrze się złożył.
O tak, o tak, tak. W tej FIFA to są normalnie takie prawa fizyki, że z połowy boiska strzelisz.
Dobra interwencja bramkarza. W porę powstrzymał napastników drużyny rywala. Euzebiusz Smolarek teraz. Pewnie teraz w obronie. Gra głową to zdecydowanie jego atut.
W następnej połowie pokażę, jak się strzela bramkarzem.
Pewnie w obronie.
A tu muszę grać sobie lepszym zespołem.
Degen. Do przodu, górą.
Dobra.
Niestety trzeba powiedzieć, że ta pierwsza połowa meczu była dość monotonna. Większość akcji rozgrywana w środkowej strefie boiska, niewiele bramek. Czy druga część meczu może być ciekawsza?
jeden zero jak na Polskę to jest w sumie bardzo dobrze.
Pienaar.
No nie popisuj się trikami, bo i tak jesteś słaby jak kupa. Dobra, ciśniemy.
Bosacki.
Dawaj, Boruc.
Czasami nie ma innego wyjścia, trzeba zagrać do tyłu.
Pokaż, na co cię stać. Dobrze, Boruc. Ty łysapało.
Piłka za boiskiem i wznowienie za moment z autu.
Dobra. Wracaj na bramkę.
Udana próba odbioru.
No i ta, ta.
Po tym faulu będzie rzut wolny, ale obyło się bez żółtej kartki.
No. Widać, się zobaczyli.
Strzelaj.
To był naprawdę dobry strzał, a przede wszystkim dobry pomysł.
Uff. Dobrze myślę. Ja tutaj mam jeszcze filmiki. Yy, jak grałem w tą FIFA w dwa tysiące dziewiątym, dziesiątym roku.
Radosław Sobolewski.
I mam tutaj takie faile.
Ebi Smolarek.
Może jak znajdziesz ten, to zrobię taki, kurde, taką komplikację.
Jacek Krzynówek. Dobry wślizg, sędzia nie ma zastrzeżeń.
I wrzucę je na YouTube'a.
I wyjaśnił wybiciem.
Od razu mówię, że zebra beka, bo grają.
Ładne zagranie głową.
Tutaj są takie prawa filmiki, to się wszystko da.
Nelson Aedo Valdez.
Wszystko da się zrobić.
Pienaar.
Grałem pięćdziesiątą drugą minutę meczu.
Nelson Aedo Valdez.
Jest po jeden.
Za wysoko i niecelnie.
Nie jest najgorzej.
Jak on to chybił, takiego pudła już dawno nie widziałem.
Ani nie jest najlepiej. Ale jak na Polskę jest bardzo dobrze. Dobra, Boruc, łysy, wybijaj. Przedłużamy piłkę do niego.
Smolarek.
Co? Ich jest jak mrówek tutaj. O!
Wymuszone teraz podanie do tyłu. Mocno uderzył bramkarz do przodu.
Damy radę coś sklepać.
I Raś.
Pokażcie Polacy.
Maciej Żurawski teraz.
O, tak, tak blisko, a tak daleko.
Baszczyński. Kamil Kosowski teraz. Piłka w siatce, gol!
Tak! Tak się gra, panowie. Polska.
Na razie mają przewagę jednego gola i muszą teraz bardzo uważać w obronie, skupić się na destrukcji, wybijaniu rywala z rytmu.
Zwątpiłem w ludzkość. Zacząłem wierzyć w Polskę.
Ależ pięknie, to jego drugi gol w tym spotkaniu.
O, pięknie, panowie.
Myślę, że w takiej formie na tym nie poprzestanie.
Szkoda, że nie gram na żadnym amatorze, tylko gram na zawodowcu. Nie wiem, gdzie to ustawić.
Grzegorz Rasiak teraz.
Nie pamiętam sobie już.
Szybko wyjaśnił obrońca.
FIFA mam od, od dzisiaj.
Raj.
Nie, od dzisiaj, no, od dzisiaj, nie, od wczoraj mam, ale dzisiaj zacząłem grać.
Dede.
No i powoli ją ogarniam.
Euzebiusz Smolarek teraz.
Komu ty podajesz? Komu ty podajesz?
Ten chłopak wie, jak grać głową. Maciej Żurawski. Tak, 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 gol!
<laughs> Spójrzmy na powtórkę, jak to zrobił. Jebut. Super. Bramka. Zobaczmy to jeszcze raz. Slow motion. I super. Good job. Lol job.
Kibice drużyny przeciwnej czekali na wyrównanie, a tymczasem rywale powiększyli przewagę.
Headshot. trzy jeden. sześćdziesiąta pierwsza minuta.
Są dzisiaj po prostu lepsi i skuteczniejsi.
Zabójcza precyzja. Dokładnie wiedział, gdzie skierować piłkę.
Polska! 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 Polska!
Pięknie to zgasi.
Niestety popełniają dziś głupie błędy, które kosztują ich i nas dużo zdrowia.
Nie układa im się ta gra, masz rację, są zdenerwowani, sfrustrowani, nie ma w tym zespole feelingu.
Dzięki za piłkę, ziomek.
Maciej Żurawski.
Bardzo się to lubię.
Ależ ładnie przymierzył.
O, ale przypierdolił w słupeczku.
Bardzo groźny był ten strzał, ale niecelny.
Wcześniej mu wyszło, a tym razem zabrakło chyba opanowania.
Główkuje i to całkiem nieźle.
Główkuje i to całkiem nieźle, jak potwierdził Przelomowi.
Szansa z dystansu. Chciał tym strzałem zaskoczyć bramkarza. Dobra decyzja, ale złe wykonanie.
A Szpakowski.
Kolejne pudło. Wygląda na to, że on dzisiaj nie trafiłby do bramki, gdyby ją nawet poszerzono.
Ja nie pewien.
Nelson Edo Valdez. Tringe.
Valdez to przecież w Barcelonie gra na bramce, a nie.
Będzie szansa.
No tak, tak, ła.
Broni, kto to przejmie?
Dobrze. Co ja tu dostałem na telefonie? O, dostałem wiadomość na Snapchacie. Tak, mam Snapchata. Jakiś filmik dostałem.
Rzut rożny.
O kurde.
Dośrodkowanie, ale prosto do bramkarza.
Dobra, patrzcie, co się teraz dzieje, panowie. Patrz, chłopie, patrz, dziewczyno, co tu robi Survival Borucem, zobacz. Już jeden przesnięty, druga połowa, już jesteśmy. O Jezus, ty wracaj na bramkę, kurde, łysy pało.
Pienaar. Braj.
W rzeczywistości zawodnik by strzelał.
No, wyraźnie zahaczał nogę rywala. Będziemy mieli rzut wolny.
A to są prawa fizyki, to w ogóle nie ma praw fizyki. A ciśnie jeszcze raz, jak się bawić, to się bawić. Iść Borucem, bramkę stracić. Jak on strzeli, to nagram kurde vloga. No jej.
To nie było udane wejście. Zakończyło się faulem, ale nie ma kartki.
Dobra, to zrobimy tak. Jak wszedł Boruc, pójdziemy już ciśnijmy Boruca.
Tylko rzut wolny.
Przydałoby się dobre dośrodkowanie.
O ile będzie można. Nie można Borucem. To kogoś lewonożnego, kto to jest Krzylówek. Krzylówek, dasz radę. Wierzę, wierzę w ciebie.
Takie strzały bramkarz broni całymi dniami na treningach.
Dawaj.
Słaba próba. Daleko bramkarz.
Cofniemy do tyłu. O Jezus!
Fraj. Michał Żewłakow teraz.
Dobra, ciśnę.
Bardzo wysoko kryją rywale.
O!
Fraj.
Dobra, dobra, nie, ja się nie bawię.
Dobrze przewidział kolejny ruch przeciwnika. Bez zastanowienia to mogło być groźne.
Co ty zrobiłeś?
Pienaar.
Tak, Sergio. Sergio Ramos jak w dwa tysiące bodajże dwunastym
Trener po raz pierwszy decyduje się na zmianę.
podczas rzutów karnych e, bodajże z Bayernem Monachium.
Uważam, że to dobry ruch trenera. Nowy zawodnik ma zawsze więcej sił.
Ja już nie jestem pewien.
Tringe.
No i troszeczkę tu przylagowało.
Dobrze, udanie.
Ty jesteś nieudany za to, Szpakowski.
I Smolarek.
Dobrze, piękne ślizgi robi stary, naucz mnie.
Zdawało się, że leci w światło bramki, ale jednak obok.
Ależ mu niewiele zabrakło do tego, by dziś osiągnąć hat-tricka.
osiemdziesiąta minuta meczu i mamy trzy jeden dla Polaczków, Cebulaczków.
Wyraźnie króluje w powietrzu. Maciej Żurawski.
Będzie czwarta? Musi być czwarta, panowie. Musimy strzelić.
Dobra akcja skrzydłem, patrzy gdzie napastnicy.
No, ty penisie głupi, no.
Radosław Sobolewski.
A to sklepanie, ładnie. Pięknie. Dla Polaków to jest coś pięknego.
Ładne, celne, długie podanie. O tak, bardzo ładnie.
O tak.
Dobre krycie. Skutecznie dobrze przy bocznej linii.
Już jak to w nocy zapinają.
Kosowski. Skuteczna interwencja w boku boiska. Out.
Jeszcze mnie nabił pedał. Polska.
Pienaar.
Dobra. Na koniec meczu przyciśniemy Borucem.
Czasami nie ma innego wyjścia, trzeba zagrać do tyłu.
Ja ci kurde dam, Valdes. No nie. No, <laughs> Boruc, co? <laughs> Ja pierdzielę, nie. Co to nie.
Frei. Próbował teraz zaskoczyć bramkarza z daleka.
O, ale fart.
Niestety, obok bramki, szkoda.
Jeszcze raz.
No to nie było proste. Bardzo trudna sytuacja.
Ostatni raz.
Spójrz, ilu tam było graczy wokoło.
Jak strzelę, to nagrywam vloga.
Musiał uderzać z pierwszej piłki, szybko i w efekcie niecelnie.
Jak chcecie jakieś Q and A czy coś, coś. O, panie.
Spojrzał teraz znacząco w kierunku sędziego i będziemy mieli rzut wolny.
Dobra. No, strzelamy. O kurde.
Piękne wykończenie.
To jest zawsze coś niezwykłego. Gol w doliczonym czasie gry.
Krzydłówek. Ja to muszę obejrzeć jeszcze raz.
Kolejna bramka w tym meczu. Zupełnie dzisiaj nie mają litości nad rywalami.
Cieszy się Boruc.
Ale co klasa, to klasa.
O, ale to pięknie zrobił. Ja sam w to nie wierzę. Polaczki coś jednak grają. Oni nie są aż tacy słabi. Jak na trzydzieści trzy zgrania.
No troszeczkę taki droga końcowa, dziesiąta minuta meczu, wygrywamy cztery do jednego. Z kim? Z Borussią Dortmund. Jak jeszcze w pierwsze piątego, to będę z siebie dumny. Nie, ja w następnym odcinku, jak będę nagrywał, to ustawię, ustawię normalnie, muszę wyszukać i znajdę poziom, ustawię poziom przy wszystkich, żeby było sprawiedliwie, że nie wygrywał na amatorze.
Maciej Żurawski teraz. Nelson Aedo Valdez.
Yy, przez neta tutaj wątpię, że ktokolwiek to gra jeszcze, więc przez neta raczej nie damy rady grać.
Ach, świetna ta główka. Słaby strzał, wysoko, ponad bramkę.
Będę grał sobie takie mecze for fun, może jakieś turnieje sobie nagram.
Będę tu bronił napastnika. Zrobił wszystko, co należało w trudnej sytuacji. Otoczony obrońcami musiał oddać szybki strzał i zabrakło mu naprawdę trochę szczęścia.
Dawaj, Borussia, jeszcze jeden raz. O ile zdążymy. No ty.
Braj.
No tak.
Co teraz?
No, tak się kończy mecz.
Gwizdek, koniec meczu, cztery do jednego. Dla przegranych padła honorowa bramka.
Tu jest piękny wynik.
Miejmy nadzieję, że z tej lekcji wyciągną wnioski.
Mecz towarzyski. Polska cztery, Borussia Dortmund jeden.
Dobrze się dziś spisali, trzeba to przyznać. To był pojedynek dwóch wyrównanych drużyn i od początku wiadomo było, że właśnie taki będzie zacięty mecz.
Zobaczmy statystyki.
Było na co patrzeć, było czym się emocjonować, ale to już koniec.
Strzały na bramkę ja dwanaście, Borussia aż czternaście, ja dziewięć celnych, oni dwa.
Żegnają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Czaranowicz.
Yy, kto tu miał większe posiadanie piłki? Oczywiście Polaczki. Celność strzałów Polaczki. Celnych podań Polaczki sześćdziesiąt dziewięć procent. Przypadek? Nie sądzę. Dobrze, ja się z wami w tym momencie żegnam. Dzięki za oglądanie, łapkujcie, subskrybujcie.
Hey, I do it for love. Uh-huh. Do it for. Yeah. Do it for. What you uh. Do it for.